Ty je... Ogarnij wpierw tym mikrofonem. Elizabeth Harris lubi gadać z gofrem. Warto wiedzieć.
O!
O, dobra, no i dawaj z
Idealnie, co nie?
Zdjęcie, temperatura i motion sensor. Weź też motion sensor na start. O cholera, ja nie zostaję w wanie.
Dobra, od razu sprawdź, gdzie jest.
Jakie echo.
To jest takie echo, ja pierdolę.
Co? Ty.
Co?
<laughs>
Ja się boję, teraz sobie tak się obsrałem gacie.
O nie.
Wyjdźmy stąd. Może.
Nie, broń.
Tak, chodźmy grupą potężną.
Zobacz, Guciu, sprawdzaj tym mikrem.
Uuuu.
<laughs>
<laughs> A gdzie, gdzie, gdzie jest diabeł?
Dobra, proszę.
Uuu, mamo, lejle, lela.
<laughs> Pato, pato, gen, specjalist powiek sen.
Licz.
Dobra.
Ciekawe, jakbym tak pierdnął tutaj.
Musimy to szybko znaleźć, naprawdę.
Mama le, jak mama lecz te serce, mówię mama le.
Where are you?
E, sądzę, że poumieramy tu.
Mama jej.
Ja idę z gofrem. Ten, ten sensor, ten duży sensor nic nie wykrywa. Speedrunujemy wszystkie pokoje. Gofer, co ty masz?
Déjà vu. Ja mam czujnik.
Nie myłem się już trzeci dzień, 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 dzień. Gdy ja
Ej, pójdźcie w drugą stronę.
to jest prawdziwy leń, leń, leń.
Pójdźcie w drugą stronę. My poszliśmy stąd.
Kevin, ten duch cię zabije za to. Do siebie.
Się nie myłem trzeci dzień.
My stąd słyszymy Kevina, jesteśmy już pewnie daleko.
Co nie?
Pa, co tu pisze?
Dość, mam tego dosyć, dość, ja tylko jem.
Też nie wiem, nie chcę czytać, bo speedrunujemy.
Do, do siebie, debilu.
Co?
Do siebie.
<laughs> Do siebie.
To jest straszne.
To był błąd tą mapę wybrać, bez sprzętu dobrego.
Ja się nie myłem jeszcze, bo jeszcze, jeszcze czas.
Ja. Déjà vu, tu, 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 tu.
Mam, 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 mam. Minus, minus, freezing.
O, dobra, gdzie?
O.
Gofer, wyłącz mikro.
Chodź tu, diabeł.
To u góry czy u was? Dobre pytanie.
A nie wiem, na tym nie, nie schodziliśmy nigdzie na piętra ani nic.
Słychać gofra, halo?
Tak, jest free.
Halo?
Halo, where are you?
<laughs> Nie masz jeszcze do gadania.
Show yourself.
Ja pierdolę, ale...
Halo, halo, halo.
Co was tak daleko słychać? Gdzie wy jesteście?
Halo, halo, halo.
Halo?
Gdzie wy jesteście?
Zbliżamy się. O, winda.
Ej, jeste... Gdzie wy jesteście?
No idziemy, idziemy, idziemy.
Ej, freezing temperature.
Widać, jak świecicie.
Ja ciągle gofra słyszę, ale jakby ten głos się oddalał.
Jest freezing temperature.
O, widać, widać, dobra.
Idę po sprzęt.
Czyli mamy freezing temperature już.
Tak, mamy freezing temperature. Mówcie na B, bo ja się oddalam. Jakieś ważne rzeczy.
Kamer.
To jest na samym końcu? Nie, to jest tu.
Gdzie?
Dobra, zjadło. Pokaż się!
Ale ty jesteś głośno.
Koper wiesz, że sam został.
Gofer, gofer się nie boi.
Jak, a jak? Ja sam.
Koper ma zbyt małe.
O nie, dwa.
Szczerze to, to, to na tej mapie się trochę cykam.
Ja...
Ej, ja już mam dwa.
Na E M F-ie?
Trzeci dzień, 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 dzień.
Tak.
O, tu jest wyjście. Daleko, to jest fest. Daj go ci tam sensor, albo co.
Ej, to ty nie jest w tym pokoju, jak ja mam, wykrywam go gdzieś indziej.
Nie no, jest ta minusowa.
Jak gdzieś indziej.
A przy drzwiach stoi normalnie. O, już nie.
Ty, to jest...
Tak, kurwa.
No bo...
Kurde.
Bo on chodzi po tym pokoju.
Ej, chodź.
Odpowiedział coś? Czy mi się zdawało?
Jest cztery. Jest cztery teraz.
Macie zero sekund bezpieczeństwa jak coś.
Halo? Ej, tutaj był, on tutaj się pojawił.
Jest.
Pięć, pięć, tu.
Piątka, piątka i freezing.
Zero activity, zero activity.
Ja, ja wolę.
Co u was się dzieje?
Jezu, ja jakąś miodolinkę tutaj sobie dał i tam sobie ten. A ja od razu tak do końca.
Phantom albo Banshee.
Tupnął.
Ja sam nie zostałem. Albo
Gdzie wy...
Bierzcie
dajcie mi jak.
Wy tam jesteście cały czas?
kamerę i w ogóle. Tak.
Góra nie zostałem.
Nie zostaw, nie zostaw.
Ja tam dam kamerę i jak będą...
Ja wiem, gdzie się pojawił.
Bo jest fifty fifty.
Ej, ja wiem. Wiem, gdzie się pojawił.
Ej, weź rzuć.
No rzuciłem.
A, co masz jeszcze?
Ja już nic.
Kevin, to słychać.
Ej, wiem, gdzie się pojawi. Będziemy mogli jeszcze raz tam dać krucyfiks i go wystraszyć.
Może, może, a może lepiej los.
Ja pierdzie, weź mnie nie strasz. Ja sobie idę, wy sobie poszliście, a tu jakaś melodyjka gra i on jest pewnie czarny. Ja poszłem sobie tutaj, tutaj do kąta i
Ale jaka melodyjka była? Tam jakaś melodyjka grała.
taka, tak, taka typowa, to creepy, o.
Jedni kotlet i został sam.
Tak o.
Kevinowi...
Macie aparat?
Kevin tutaj!
Macie, macie aparat?
Kevin tutaj! Kevin tutaj, bo tak za drzwiami robisz tak jakby. Pod kamerą.
I macie, jak mi serducho bije. Macie aparat?
Właśnie. A co mamy zrobić?
Ma przecież kreta.
Fingerprintsy do Banshee, orby to jest ten drugi. Chodźcie, bo dałem aparat. Mo- może już stąd pójdziemy w sumie.
Ej, bo on tu... Ej, stu... chodź, Czarek! Kto ma fioletowy? Kto ma U V? Kto ma U V?
Na, na podłodze.
Zaświećcie na te drzwi. Na te drzwi zaświećcie.
Świeciłem, nic nie ma.
Nie było, bo on zamykał je.
To on? Czy Kevin?
Ale nie, to jak ja byłem tu sam z gofrem.
A. Nie wiem, chodźmy stąd.
Ja chyba sam byłem.
Zobaczymy, czy są orby i zjeżdżamy. To jest szybka akcja.
Ja!
Nie zostawiajcie mnie, ja już tam nie zostaję.
Kevin, nie bejtuj go.
Widziałem go, już mam dosyć.
Ja! One v one Fortnite, dawaj!
Me!
<laughs> Co za debil.
Znam specjalną stronę do tego.
O no.
E, bo jest misja na zrobienie zdjęcia duchowi.
E, za wami, za wami, nie no, prank.
Ja, ja...
Jezu, weź mnie nie strasz już, ja chcę na...
Pato patogen! Spędza mi z powiek sen!
Ja, ja, ja...
Echo, echo, eo.
Coś mówię, a nagle tutaj mi ten już nie mogłem, bo on się pojawił.
Eo. Ale on coś powiedział, mi się zdaje.
No, no powiedział,
Eee, eee.
Nie, nie może być Spirit Boxa.
powiedział jeszcze piosenkę.
Nie może być Spirit Boxa.
Ja mam to gdzieś, ja tam dawać Spirit Boxa, ja tam będziemy i tam... O, znaczy ja będę.
Ale nie ma Spirit Boxa, Gofer, nie ma Spirit Boxa.
Boxa tylko po prostu. Ale może to po prostu powiedział hi i tam nie było Spirit Boxa wtedy. On może po prostu mówić i to nie zalicza się jako Spirit.
A to na pewno była piątka?
Tak!
Ale na pewno?
No tak, no! Mogę tam pójść i dajcie mi... Do... Czekaj.
Idź sam, idź sam, my popatrzymy, nie?
<laughs> Idź sam.
Kto, ej?
Nie no.
Oddawaj mi przyłbicę na łeb.
Jak będą orby, to...
No to tu nie, nie mamy.
No.
A to iść sam, ale...
Ale idziemy tam jeszcze, co nie?
Idź ktoś tam światło zgaś.
Duch, mamy zdjęcie mu zrobić, chyba pojebało.
No to ja zostanę, ale ktoś będzie obok drzwi, bo ja tak sam nie
No idziemy. No idziemy
No
zostanę.
wszyscy.
dobra, dobra.
Wszyscy albo nikt.
Dobra, to chodźcie wszyscy. Tylko najpierw ogarnijmy, czy są te orby, czy nie.
Weź ktoś jeszcze ten motion sensor.
Poczekajcie tu.
Ej, bo nie wiadomo, czy jest ta piątka, bo Gofer raz mówił, że była piątka, była czwórka.
No, moja może jak się pojawił od razu, to ja miałem stracha.
No ale...
Tylko zobaczyłem od razu.
Teraz mu... Teraz mu wierzę, bo on zamiast tam zostać i gadać, jest obsrany.
Teraz mu wierzę, bo on zamiast tam zostać i gadać, jest obsrany.
Ale czy, czy była piątka, czy czwórka?
No to zobaczymy jeszcze raz. Mnie to licho obchodzi, idziemy teraz zobaczyć.
Gofer, weź to zielone. Postawisz to na ścianie.
A czyli który to mógłby być?
Jak nie ma orbów...
Licho mnie obchodzi, idziemy. Idziemy, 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 mam to gdzieś.
Chodźcie.
Jak nie ma orbów, to są fingerprintsy.
O Boże. Chyba dzisiaj nie idę do siebie.
Eo.
Echo.
Eo.
Echo.
Eo.
Yeti kotleti został sam.
To niezły psychiatryk.
Ale bra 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 bra.
Właśnie wzięliście krucyfiksy?
Bra, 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 bra.
Ja wziąłem.
Nie.
Czemu bie biegniecie?
Czemu nie, nie, nie chcę? Ja, ja normalnie idę.
Nie biegnę.
Nie.
Czekaj, czekaj, chwila, chwila, zobaczę, co Banshee robi, specjalkę jego.
No to sobie w pokoju zobacz, patrz, jak bierzemy w pokoju.
Banshee targetuje tylko jedną osobę.
No.
Jak jest krucyfiks, to jest mało agresywny.
Tam świeci.
No to dajcie krucyfiks.
Tutaj na wejściu, gdzieś w środku pokoju.
To jest czwarty pokój.
No ja sam zostanę, a...
Czwarty pokój, jak coś.
A ktoś, ktoś ma aparat?
Ja.
Ja mam i Kevin.
Tu.
Tam się świeci światło.
Nienawidzę Banshee, bo fokusuje jednego.
No czyli...
To jest ten, to tutaj, tu. To ju...
Byłem trzeci, trzeci dzień. Tu.
Nie no, tam.
Aha, to skamowano mnie.
How are you?
Co to mam?
Co to jest? Co to jest za fioletowe coś?
Co to jest? Co ja miałem?
Myślałem.
Co ja mam to coś, co, co?
Postaw to, nie wiem, tutaj, o. Na ścianie.
Gdzie jest?
Tutaj, na tej ścianie, o. O.
Ej, straszny ten psychiatryk.
Jak będzie obok, to się zaświeci. W sensie, w sensie jak...
Dajcie, dajcie mi ten, dajcie mi aparat, ja to zostanę i będę sobie tak gadał.
O, Gucio ma ducha w pokoju.
Ty, błysło tu coś.
Gofer!
Ale dajcie
Nie daję ci aparatu, bo...
Gofer,
aparat!
Nie dam ci, bo ty staniesz tak, o kurwa, i przejdzie ci za drzwiami i...
Kto to zamknął?
<laughs>
Ej, kto to zamknął?
Jak coś, to wejdę i mu zrobię.
Gofer, gdzie on stał?
Ja, ja zamknąłem.
Gdzie on stał? Rzuć tam krucyfiks, gdzie on stał.
Gucio, to ty zamykałeś?
Tak mi się, że tam.
Ja zamknąłem.
O cholera.
O, Gofer musi zgasić światło i z nim gadać.
Nie myłem się już trzeci dzień, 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 dzień. Dycha to jest prawdziwy leń, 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 leń,
Chyba was coś boli.
Where are you?
dość. Mam tego dość, dość. Ja tylko jem dość.
Mów, jak on miał na imię?
Elizabeth coś?
Jak, jak miał na imię?
Dycha, masło.
Mogę pójść sprawdzić, ale powiecie, że się cykam. A,
Cykasz się, ja.
Nie no, niech
ale coś tam...
Ale jedna osoba tam idzie.
Czarek pójdzie.
W, że
Hej,
Powiedział, powiedział.
Spirit Box?
powiedział hej, powiedział hej, powiedział hej, albo hej, albo hej.
Wychodź na razie, wychodź na razie.
Nara,
Wychodź.
Ej, palimy wroty, czyli nie ma piątki.
Czy zdjęcie mu, czy zdjęcie, czy zdjęcie mu robimy?
Nie ma piątki, chodźcie stąd.
Chodźcie, albo nie no, ch- nie no, chodź, chodź, chodź. Jeszcze dowiemy się, co ma.
A, a książka? Co z książką?
Raka ma skurwiel.
Nie, książka pusta.
To może... A, czyli nie demon.
Idziesz dalej gadać? Idziesz dalej gadać?
Where are you?
Yeti poszedł i został sam.
Książkę sprawdzę.
Ale ja zostałem.
Miał na imię.
Może być mer, czyli w ciemności bije.
Jak ma na imię?
Move show yourself.
Mnie to nie obchodzi, jak ma na imię.
Move show yourself.
Co yourself?
Elizabeth coś tam. Coś śpiewa ktoś.
Dycha. Dycha.
Tu ona...
On drzwi zamyka, czy to ktoś z nas?
To ja słyszałem to.
Ale ja ją usłyszałem, jak idzie.
Słyszałeś?
No.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Krucyfiks, krucyfiks.
Jak idzie, czyli to nie jest, to, czyli to jest mer.
Chodźcie, kto ma pałkę? Świeć.
To jest mer.
No szybko, po podłodze, zdjęcie. A gdzie tupnął?
Ty no nie ma.
Sam gasi światło, to bardzo możliwe, że to jest mer.
Idziemy stąd. Chodźcie, to jest mer.
To nie...
Nie.
Bije.
Ja bym zrobił...
Nie no.
Bez zdjęcia, bez zdjęcia.
Nie no, zdjęcie. Czarek, ty się za bardzo straszno będzie.
Bo się sram.
Przesadzasz aż.
To...
Mów show yourself, mów, mów show yourself.
Co? Nie usłyszałem, co mówiłem.
Show yourself, powiedział, powiedział hi. Show yourself.
Show yourself.
Powiedział hi.
No powiedział, no graj.
Don't kill me.
Jak będzie atak, to otwieram i wchodzę i robię zdjęcia. Nie, nie ma.
Kill me, Gustok.
<laughs> Yeti kotleti został sam, to nie ja.
Mów I'm scared.
Nie wiem, co dalej.
To nie ja.
Ej, ten duch może wyjść?
Otwiera, są drzwi.
Ale jakoś radę da.
Dlatego zamykamy, żeby nas nie zaatakował, tylko Gofer.
Co dalej mówić?
A przecież prawda.
I'm scared, I'm scared. Mów tak.
I'm scared, I'm scared. Jaki czaj.
Chill, powiedział, chillera.
Mów run, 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 mów.
I'm scared.
Chillera.
Mów run, run.
Where are you?
Run, mów. Run.
I'm run.
Mam run. Ja uciekam.
Ja uciekać.
Był?
Ja uciekam. Ja uciekać. Zostaw te drzwi. Siedzisz tam sobie.
Był czy nie?
Co ty robisz?
Był, że cię sparaliżowało.
Nie wiem.
Ty, można w tym kiblu się schować?
Kevin, ty wchodzisz, bo ty tak...
I'm scared.
Nie no, Gofer daje radę.
Czekajcie, pozamykam te drzwi, bo się strasznie.
I'm scared.
Kevin, ty idź, bo <laughs> ty umiesz po angielsku.
Skirt. I'm skirt, skirt. Co jest? Skirt, skirt. Zamknij drzwi.
Kevin, Kevin idziesz.
Nie idę tam.
Idziesz.
O, daj mi to.
Was coś boli. Zamknijcie drzwi, bo wyjdzie, no.
Ej, Yeti kotleti. Yeti kotleti.
To jest tak zły pomysł.
O, jest tu.
Okej, wejdź, ale my będziemy mieli... Ty chcesz iść?
No to mu mówcie, jak ma mówić, ja się boję.
Bo psycha nam się basiada.
Hmm.
Gofer! Mów Eliza, mów Eliza. Odwiemy jak ma na imię.
Eliza.
Elizabeth.
Eliza. Elizabeth.
Głos ma męski, kłamiecie coś.
Ale to tłumacz jest taki.
A.
Ty może zgasz, czekaj się.
Dywan latarkę na zewnątrz, dobry plan.
Jak, jak jest ciemno i to jest mer, to cię na pewno zabije. <laughs> Co za... <laughs> No nie.
Dawaj.
Po nim.
Where are you? I'm scared.
<laughs> O nie, to się źle skończy.
<laughs> On nic nie straci.
Jak coś, to wbijamy wszyscy, wszyscy wbijamy i ja robię zdjęcie, bo ja sam tam nie wyjdę.
<laughs> Wjazd.
Go Fortnite.
Przestraszy się nas.
<laughs> Wbijamy wszyscy i uciekamy.
Go Fortnite. I snoop.
Go Fortnite. I'm screwed.
Zamknij te drzwi.
Kto to otwiera?
Opa, bo już się to. Ja
Ej, ale to duch otwiera. Czy ty, Kevin?
Ja nie wiem, ja nie robię.
<laughs> Światło wyrzucił.
No to duch to otwiera.
Światło wyrzucił.
Rzucił całe światło. <laughs> Ale ja tak dobra.
Where are you, my friends?
O.
I'm scared.
O.
Otwieraj, rób zdjęcie.
S,
Uciekaj, Gofer.
Puść mnie, Czarek.
Gofer nie żyje. Idź, chodźcie stąd.
Dead body, dead body, rób zdjęcie. Dead body.
Zrób, zrób zdjęcie ciała i palimy wroty.
Tam w rogu jest. Jestem, jestem, Kevin, nie bój się. Idziemy, idziemy już. No chodź.
Nie zaliczyło.
Czego nie zaliczyło?
Zdjęcia dead body nie zaliczyło.
A ducha?
A no to chuj, idziemy i tak. Ciało biorą.
Ducha tak, ducha mamy.
A ducha?
Mamy.
No nie.
Jezus. My do piwnicy skręcamy normalnie. Jakby szedł, to by światło ten.
Gdzie wy jesteście, chłopacy?
W sensie skręciliśmy
Nie,
O, siema.
za szybko i, i zobaczyliśmy, że to ma zejście na dół i się przeraziliśmy.
Ta mapa jest posrana. Mamy farta, że tak szybko znaleźliśmy.
Z tego co wiem, to on może być nawet w recepcji.
To kozak by było.
Dobra, mamy wszystko. Jaki to duch?
Ja nie widzę tego ducha. Ktoś może zrobić screena i mi pokazać, bo ja nawet nie wiem, jak on wygląda.
Czekaj, jakie smer to są ghost orby. Są ghost orby, dobra.
Są. Dobra, ja bym już jechał.
Jedziemy, nie?
No raczej jedziemy.
Mamy wszystko, ja tam raz.
Piernicze. Ktoś ma zdjęcie tego?
Ja będę miał.
Welcome back.
Ja pierdzielę, to było posrane.
There's some jobs ready for you.